Ruski Doge. Nagrywam kolejny odcinek i już domyślacie się po tytule. Jak zdobyć wszystkie skiny do Among Usa. To najpierw zacznijmy, że yy, musicie odinstalować Among Usa. I ja yy, ściągacie link, który jest w opisie. Yy, spróbuję wam to jakoś pokazać. A tutaj już pokazuję duże rzeczy. I ja gdzieś mam to chyba w pobranych. Jeśli znajdę, no to powiem. Nie udało mi się znaleźć, ale wchodzimy w link w opisie. Idziemy na dół. I pobieramy. Nawet jeszcze pokażę, jak się to robi. Musicie, ja mam akurat na nowszym telefonie. I po prostu pobieracie. I jeśli się wam to zainstaluje, klikacie na to i o, ja wam pokażę. Już jednak znalazłem, że musicie wejść wtedy, opuścić sobie to, no i kliknąć. Tutaj jak będziecie mieli instalowanie, jak wam się zainstaluje. Potem klikacie Among Us, mody i tak dalej. Klikacie, czy chcę zainstalować aktualizację posiadanej aplikacji. Robicie tak, no i po prostu pobieracie to. I nieważne co tam było, ale um, po prostu zanim po prostu pobierzecie y, ten link, po prostu musicie odinstalować Among Usa. Pokażę, że to nie jest jakiś scam. Pokażę. Zobaczcie, tutaj yy, nie wiem, co się stało. Aha, lel. Chaty mi się zbugowały. Ale jak widać, mam wszystkie chaty. Nie tylko pety, skiny. A i dalej tu już nie ma. Ale nawet widzieliście. A czekajcie, pozwólcie, że ja zmienię skina. Tak na, szyb- na speedzie. No i po prostu to chyba jest na tyle. Ym, czekaj, coś mam jeszcze powiedzieć. Ym, Jeśli coś nie działa, a i informacja, to działa tylko na Androidy, nawet jest informacja taka w linku pod nazwą tam. To jest, że Android dziewięć dziewięć chyba. No i to byłoby na koniec, koniec. Byłby koniec. <laughs> To trzymajcie się, no i cześć.